No tak, nie, dlatego, że ona została wykorzystana gdzieś, ale piramida dalej stoi, bo wszystko, co w środku <laughs> było, okazało się już nie do pokonania.
A.
Jest nawet takie staroarabskie powiedzenie, przysłowie właściwie, coś w rodzaju, jeden, to chyba, nie pamiętam, w XIII czy XII wieku napisał jeden arabski pisarz tak, że wszystko na świecie boi się czasu, a czas boi się piramid. Jeżeli nie nastąpi, prawda, jeżeli człowiek nie zniszczy piramid celowo, to same piramidy się z samego siebie nie rozsypią. Czyli za 10 tysięcy lat my już tego nie zobaczymy, ale ja mogę to napisać gdzieś, może wykuć o coś takiego, żeby to się przechowało przez te 10 tysięcy lat i ktoś będzie mógł to zweryfikować.
Mhm.
Będą stały piramidy, podczas kiedy te najrozmaitsze pałace budowane już się rozsypią, nie będzie śladu po nich.